Cześć, siemanko, pokażę wam dzisiaj, jak mieć legalne makro sterownikiem do swojej myszki, więc wy na pewno bez takiego makro legalnego edytujecie tak, a z takim makrem tak się edytuje, co nie? Jak widzicie, trochę szybko, w sensie, no bardzo. No więc ja wam pokażę poradnik do myszki Blood, firmy Blood. No więc wchodzicie w sterownik i ustawiacie, w sensie powiem wam jedno. Nie musicie robić swoich jakby oprogramowań, tylko wchodzicie tutaj właśnie w headshot. Tutaj są makro, ale one są słabe jak coś. I ustawiacie sobie AK. I sobie zmieniacie przyciskiem takim jednym. O. To jest myszka, co nie? I tutaj się świeci na kolor czerwony na jedynka. A na trójkę sobie ustawiacie. Ustawiacie sobie tego AK na żółte. Jak każdy wie, żółte to to. Jak gracie, bo to jest trochę zbugowane czasami, więc jak nie chcecie już tak szybko edytować, to wiecie, dajecie na jedynkę, jak chcecie, to na trójkę. I zobaczcie, teraz mam jakby na jedynkę ustawiono, co nie? No na czerwone, co nie? Tak średnio, a jak mam na trójkę, to no. Spróbujemy zrobić ten, niewidzialną podłogę, więc może wyjdzie, może nie? Nie wiem. Nie wyjdzie, dobra. Dobra, to nie wyjdzie już, dobra. Nie ma, no ale taki poradnik sobie nagrałem, więc jak wam się podoba, to wiecie. Dajcie lajka, zostawcie coś. No, bo myślę, że fajny poradnik, jak legalne makro. No, oczywiście do firmy Blood. Co nie? No więc pokażę wam tutaj jeszcze jakieś sztuczki, w sensie taki, no wiecie, z tym makro. Dobra, no to nie. Double edita spróbuję. No. Może tego. Bo czasami to jak coś nie wychodzi, widzowie, więc wiecie, o co chodzi.
No. Ja nie jestem jakiś specuch we Fortnite'a. Więc... No więc, sorry. Dzięki za oglądanie poradniku, jak mieć legalne makro. No bo jak widzicie, no widać, że to jest makro, co nie? Takie darmowe. To się, no wiecie, oprogramowanie do myszki, żeby nie było. Co nie? No albo możecie na przykład, nie wiem, do Minecrafta możecie korzystać, albo nie do Fortnite'a też. Bo to działa praktycznie na każdym, co nie? No więc tutaj jeszcze sobie może pobuduję coś tutaj na odcinku, zobaczymy. Dobra, no to jeszcze raz. Teraz nie mam tego makra włączonego, co nie? I tak tak edytuję. A teraz sobie zmienię i... No więc widać różnicę, co nie? Albo wezmę sobie tak, co nie? O, i wiecie co zobaczymy? Pójdę na edit kursa. Na edit kursie to makro to nie jest potrzebne. Bo na edit kursie makro zbyt nie działa, tylko makro może działać jak na końcu, co nie? No to pójdziemy, no i zobaczymy, widzowie. Na razie wyłączę sobie makro, bo nie ma co. Dobra. Ciekawe, dobra, już wczytało. Zobaczmy, jak to będzie. Mój rekord to Gold 7. Zobaczmy, jak będzie. Oj, nie wyszło. Dobra, jak coś to nie jest jakieś, że teraz gram na rekord mój, tylko że zobaczę, jak te makro będzie działać. O, tutaj teraz włączyłem makro. No i tutaj makro, w sensie, wiecie, wiadomo, nic nie będzie widać. Muszę włączyć. Dobra, włączyłem. Będę jak coś wam mówił. I chyba wiecie co? Będą odcinki z handcamem, czyli wiecie, że będzie moja myszka widać. To nie kamerką, tylko wiecie. O, i teraz włączam makro. I zobaczmy. Uhuhuhu. Ej, no. O, 8, no to dobra, no to mój rekord. Albo spróbujmy iść na dwójkę. Golda to jej nie pobiję. Wiadomo, że nie pobiję. Tutaj zrobić golda, bo ja nie umiem to. Nigdy to nie zrobię, wam powiem golda. Dobra, no to idziemy sobie. Jeszcze makro tego nie będę włączał. O! I teraz tu mogę włączyć sobie makro. Nie? A nie, tutaj makro nawet nie jest potrzebne. Dobra. Dobra. Napiszcie w komentarzach, jakie gry nagrywam na kanał. O Jezu, i teraz najgorsze, widzowie. Nie lubię tego. Mogę... A. Sorry, widzę, ale ja nie jestem rozgrzany w edytowaniu. No. Jak widzicie, dobra, golda to ja już nie zrobię. Ajajaj, ale jest silver, więc to jeszcze raz porównanie. Teraz nie mam włączonego makro, legalnego oczywiście. A teraz mam i zobaczmy. No widać. Ej, spróbujemy zrobić niewidzialną, dawajcie, niewidzialną robię. Tylko będzie słychać moją klawiaturę i myszkę, bo wiecie, muszę nawalać, ja nawalam. Dobra, i zobaczę, czy będzie. Nie ma, ajajaj. Słabo trochę. No więc dzięki za oglądanie. No i nara.